Wie pani, no przepraszam. E, szykuj samochód, mi mówią. A co tu szykować, jak maszyna zawsze na zicher przygotowana? Tylko gdzie nią jechać? Z jednej strony Niemcy, wie pani, z drugiej ruskie. Ciekawe, komu łeb pod topór położymy. Ciekawe. Ja tam kierowiec jestem i moja rzecz jechać, gdzie pułkownik Hulewicz każe. Prawda? A po mojemu to, to, to już jest po wojnie. A, na razie przynajmniej. Ale jak każą jechać, to pojadę. Może oni co więcej niż ja wiedzą i do Rumunii bez sensu pchać się nie będą. Mam rację, prawda?
Jednym z nielicznych przedstawicieli zasłużonej rodziny Hulewiczów, który swe losy związał z inną dziedziną niż kultura, był Bohdan Hulewicz. Urodzony w czerwcu tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku w Kościankach koło Wrześni. Z wojskiem związał się na krótko przed wybuchem pierwszej wojny światowej. Aktywnie uczestniczył w Powstaniu Wielkopolskim, a następnie aż do kampanii wrześniowej służył w armii, gdzie zajmował wysokie stanowiska. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku wrócił do kraju. Wśród historyków szczególnie cenione są wspomnienia Bohdana Hulewicza, Wielkie wczoraj w małym kręgu, w których autor barwnie i realistycznie przedstawił rzeczywistość polskiej konspiracji przedpowstaniowej i pierwszego okresu walki zbrojnej o niepodległość. Pułkownik Bohdan Hulewicz zmarł trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Spoczywa na cmentarzu w Graboszewie koło Wrześni. trzydziestego pierwszego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku zmarł Józef Muczkowski, filolog, bibliotekarz rodem z Lubelszczyzny, lecz pracą związany głównie z naukowym środowiskiem Poznania. Walczył w szeregach ułanów Gwardii Napoleona, potem zaś pracował w Bibliotece Jagiellońskiej, a w latach tysiąc osiemset dziewiętnaście dwadzieścia dwa uczył greki, łaciny i języka polskiego w poznańskim Gimnazjum Świętej Marii Magdaleny. Popularyzował twórczość Adama Mickiewicza, jeździł do Danii i Szwecji u boku Tytusa Działyńskiego. Wkrótce jednak okazał się dla władz pruskich niewygodny i musiał wrócić do Krakowa.
trzydziestego pierwszego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku w Jeleśni urodził się Roman Pollak, wybitny historyk literatury polskiej, profesor Uniwersytetu Poznańskiego. Od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku związał się ze stolicą Wielkopolski. Podczas okupacji hitlerowskiej współorganizował tajny Uniwersytet Ziem Zachodnich. Po wojnie wrócił do stolicy Wielkopolski i działał tu już do końca życia jako wybitny znawca literatury, zwłaszcza epoki baroku. Profesor spoczywa na cmentarzu Junikowskim, a w Poznaniu jego imię nosi ulica oraz jedna z sal audytoryjnych w Collegium Novum Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku w Poznaniu uruchomiono pierwszą oficjalną wypożyczalnię samochodów. Jej siedziba mieściła się przy ulicy Wilczak. Na chętnych czekało pięć Fiatów sto dwadzieścia pięć.